Bardziej dociekliwi chrześcijanie na pewno zadają sobie pytanie, dlaczego też okres Bożego Narodzenia w Kościele katolickim, rzymskim kończy się świętem Chrztu Pańskiego. Co dorosły Jezus ma do okresu Bożego Narodzenia, do okresu, który kojarzy nam się po prostu z dzieciątkiem Jezus, z małym, ledwie co narodzonym Panem Jezusem. I ci, którzy tej dociekliwości dopełnią, czyli znajdą odpowiedź na pytanie, dlaczego Chrzest Pański kończy okres Bożego Narodzenia, dowiedzą się, dowiadują się, że tak naprawdę to wydarzenie chrztu Jezusa w Jordanie jest początkiem, czy też jednym z istotnych początków Świąt Bożego Narodzenia w Kościele w ogóle. To kontrowersje związane z wydarzeniem chrztu Jezusa w Jordanie sprowokowały Kościół do obchodów Świąt Bożego Narodzenia. Jakim cudem? Oto w połowie drugiego wieku sekty gnostyckie, chrześcijańskie, zaczynają obchodzić Wigilię z piątego na szóstego stycznia, której tematem jest właśnie chrzest Jezusa w Jordanie. Wszystko z tego powodu, że gnostycy doszli do przekonania, że Chrystus, Jezus Chrystus, Synem Bożym staje się dopiero w momencie chrztu w Jordanie, ponieważ wówczas otwiera się nad nim niebo i Ojciec wyraźnie mówi: dopiero wtedy Ty jesteś mój Syn umiłowany. Więc to jest dopiero moment, w którym Jezus Chrystus staje się Synem Bożym. Ortodoksyjny Kościół nie mógł wobec takiego faktu przejść mimo. Musiał się do tego ustosunkować. Więc musiał wykazać, że odwieczne Słowo Boże, Logos, wcielił się w ciało ludzkie, wszedł w ciało ludzkie, wziął ciało ludzkie z Najświętszej Maryi Panny od początku. A nie, że Jezus Chrystus, zwykły człowiek, może ponadprzeciętny, mocno ponadprzeciętny, staje się Synem Bożym dopiero w momencie chrztu. No Kościół musiał pokazać, że jest ciągłość tej osoby jako Boga i człowieka.
I stąd, między innymi stąd, yy, pojawiają się w Kościele święta Bożego Narodzenia. Ponieważ gnostycy mówili, Syn Boży, Jego urodziny to chrzest pański, bo dopiero wtedy Bóg powiedział, to jest mój Syn umiłowany. I to są urodziny Pana Boga, to są narodziny Boga. Więc Kościół musiał odpowiedzieć, nie, Bóg, człowiek narodził się od samego początku, czyli jako małe dziecko z Najświętszej Maryi Panny. I dlatego ta kwestia jest absolutnie istotna i leży u podstaw świąt Bożego Narodzenia. Czego gnostycy nie zauważyli w tekstach opowiadających o yy, chrzcie Pana Jezusa w Jordanie i co sprawiło w efekcie, że mm, tak zbłądzili. Oto czytamy dzisiaj Ewangelię, w której powiedziane jest między innymi, że kiedy Jezus przyszedł nad Jordan i chciał przyjąć chrzest z rąk Jana, Jan wzbraniał się. Mówi, ty chcesz ode mnie chrzest przyjąć? Przecież to powinno być dokładnie na odwrót. To ja potrzebuję chrztu od ciebie. A Jezus mu mówi, trzeba wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Jan ustępuje. Co jest obecne w tym tekście? No, przynajmniej on prowokuje do pytania, dlaczego Jan się wzbrania. Dlaczego Jan się wzbrania? Co sprawia, że Jan mówi, to ja powinienem przyjąć chrzest od ciebie? Kiedy popatrzymy na tą Ewangelię w świetle Ewangelii Świętego Jana, czy też skorzystamy z dopowiedzeń względem tego tekstu, jakie są w Ewangelii Świętego Jana, to dowiemy się, że święty Jan Chrzciciel miał świadomość, że Jezus jest kimś, kto go poprzedza. Zanim, chciałoby się wręcz powiedzieć, zanim ja, Jan Chrzciciel, stałem się, on już był. I Jan to wie. Intuicją wiary sięga tej kwestii. Jezus jest kimś, kto go całkowicie wyprzedza i całkowicie przekracza. Zatem Jan ma świadomość, że zanim ja, Jezus przyjął chrzest, on jest kimś, kto chrztu powinien udzielać. Czyli Jan wie dokładnie, że Jezus jest Synem Bożym przed chrztem w Jordanie. I tego nie zauważyli gnostycy. Nie czytali, yy, można powiedzieć, Nowego Testamentu w całości. Pytanie, czy mieli w ogóle dostęp, to jest połowa drugiego wieku, czy mieli dostęp do wszystkich tradycji, także tradycji Janowej. Czy mieli dostęp do wszystkich tekstów i wszystkich źródeł, tak jak my dzisiaj mamy? Prawdopodobnie nie. I być może to jest jedną z przyczyn ich błędu, złego rozpoznania sytuacji. Ale tak czy inaczej, ich błąd staje się punktem zwrotnym w życiu Kościoła właśnie w kwestii świętowania Bożego Narodzenia. Ale tutaj dzieje się jeszcze więcej, bo kiedy Kościół pokazał, zwrócił uwagę na to, że Jezus jest Synem Bożym od samego początku. Logos wciela się i rodzi z kobiety, tu w tym świecie. To o czym jest to opowieść? Między innymi o tym, że kiedy ten mały Jezus dorasta i wstępuje w wody Jordanu, to jest to sprawa pewnego procesu, procesu, który znowu pięknie jest opisany w Ewangelii, na samym początku Ewangelii Świętego Jana. Jan mówi, na początku było Słowo, a potem robi wtrącenie. Był człowiek o imieniu Jan. I potem Jan znowu pisze, że Jezus przyszedł do swoich, swoi go nie przyjęli, ale on łaska po łasce dał ludziom wszystko. Czyli logika prologu Janowego jest dokładnie zgodna z tym, o czym powiedziałem wcześniej. Na początku było Słowo i Słowo było u Boga. Stało się ciałem, swoi go nie przyjęli, odrzucili, ale Słowo nie odrzuciło człowieka. Słowo człowieka przyjęło, narodziło się i łaska po łasce dało wszystko. Łaska po łasce i w pewnym momencie któraś z tych łask to jest właśnie chrzest w Jordanie. Łaską jest Jego narodzenie, łaską jest Jego wzrastanie, łaską dla nas jest Jego chrzest. Łączą się w tym wydarzeniu trzy rzeczywistości. Człowiek, świat, żywioł w postaci wody, czyli świat i Bóg. Wszystko zostaje połączone na nowo w sobie, czyli Bóg na nowo stwarza świat. Wszystko zostaje obmyte z tego brudu, z tego przekleństwa wynikającego z grzechu. I kiedy Jezus zanurza się w wodach Jordanu, chociaż nie potrzebuje sam tego chrztu, bo nie jest grzesznym człowiekiem, to On zanurza całe człowieczeństwo i całą rzeczywistość, żeby ją obmyć ze zmazy grzechu. I tego Jan, Chrzciciel, do końca nie rozumie, bo zastanawia się, po co ten Jezus włazi do tej wody, skoro to On powinien chrzcić. Nie, Jezus nie dokonuje niczego w sposób tylko i wyłącznie symboliczny, jak mawiamy, czyli zewnętrzny. To nie jest żaden tylko pokaz. To jest działanie stwórcze Pana Boga. On całą rzeczywistość zbiera w jedno, w sobie. Jest Bogiem, jest człowiekiem, który zanurza się w rzeczywistości świata, symbolizowanej przez wodę. I wszystko zostaje odnowione. I to wszystko łaska po łasce dla nas, żeby każdy z nas mógł potem uczestniczyć dokładnie w tym samym.
W rytuale obmycia, zanurzania się w śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, żeby życie łaska po łasce w nas realizowało się i osiągnęło swoją pełnię. To jest ta dzisiejsza niedziela Chrztu Pańskiego, którą kończymy okres Bożego Narodzenia. I o dziwo, pewnie dla niektórych, świętowanie Bożego Narodzenia właśnie w Chrzcie Świętym Jezusa w Jordanie, raczej w chrzcie uświęcającym Jordan, którego dokonał Jezus, mają swój początek. Święta Bożego Narodzenia tu się zaczynają, od tej kontrowersji. Były jeszcze inne kwestie, które na to wpłynęły, ale o tym innym razem.